Pamiętajcie, że dużo jest takich i dużo jest takich osób, które powinny zostać odnalezione. I pamiętajcie, że dzięki też waszym wpłatom inni jasnowidzowie też zarobią na tym. Też na tym zarobią. Bo mam kilka, no dwie, może trzy osoby. Bardzo, dla mnie to są bardzo ważne sprawy, tak jakby to były moje sprawy osobiste, ponieważ sam je poprowadziłem i te...
E-Target. 5 złotych. Trzymam kciuki, na pewno skontaktuję się mailowo.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Bo jak wam powiedziałem, po prostu każda kwota 5 zł, każdy normalny ham 30 płaci. Także słuchajcie, pamiętajcie, że
Ruda Ruda. 5 złotych. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.
dziękuję, dziękuję Ci.